Cześć, tu Mafiozo. Dzisiaj zajmiemy się moim plecakiem, którego używam od 2 lat z powodzeniem. O tym, co w nim zmodyfikowałem oraz jego zawartość oraz sama recenzja. Więc zacznijmy z tego, co mam na wierzchu. Zacznijmy od zawartości, czyli ja domontowałem tu dwa troki, które się przydają. Jest to jeden polski, drugi robiony samemu. Odłóżmy. Dwie trytytki. Jest dodane samodzielnie gumy, które mocują mi rękawiczki oraz inne rzeczy, części ubioru. Rękawiczki skórzane tam wzmacniane, taktyczne. Czapka z daszkiem i rzepami. Szalokominiarka polska, wojskowa, rękawice pozorne i mapnik. Bardzo fajny. Do założenia na rękę, raz, dwa można zwinąć. To akurat noszę na co dzień praktycznie ze sobą. Wyżej mamy w górnej kieszeni mam dwie rolki taśmy izolacyjnej. Bardzo przydatna. W drugim opakowaniu apteczkę, o której będzie też osobny odcinek. No i nic tu nie mamy, jedziemy niżej. Takie tam drobiazgi bardziej. Lornetka, jakaś tam pasta z targu kupiona. Kompas, 3 dychy w sklepach. Przeciętnych można kupić. Latarka czołowa, koszt 2 dychy. Nawet często są w supermarketach lub rybackich. Większa latarka kupiona na... nie wiem skąd, <laughs> nie pamiętam. Bardzo dobra, duża. Może służyć jako kubotan. Także jeden patent, czyli zmiana kierunku baterii, co też umożliwia jej znaczenie. 3 tryby świecenia: strobo, mocny, 50% i strobo. Bardzo fajne. Antyperspirant, jakby gdzieś było trzeba zostać na dłużej. Warto mieć. Także zapas, jeśli by, nie wiem, by zamoknął albo coś. Zapasowy t-shirt taktycznej zieleni. Zapasowe skarpety.
I jeszcze inne, jeszcze zapasy bielizny tu jest. Czyli tradycja tak jakby było trzeba gdzieś zostać na dłużej. Jeszcze mamy benzynę do zapalniczki Zippo. Puszkę, w której najczęściej jest żywica, ale to jest brudna. To potem omówimy. Osełkę, ta akurat jest od kosy bardzo stara, dobrze ostrzy noże. Zapas baterii do latarek. Ewentualnie posłałem lub kamery. Puszka w której noszę często klej. Ona jest pusta. Zestaw śledzi do pałatki, która leży tutaj, na której akurat pokazuję. Też bardzo fajna rzecz, ale chcę ją zmienić. No, tam jest link i chyba 5 śledzi nie będę pokazywał dokładnie. No, super. Dobra, jedziemy. A, teraz tak. Kuchenka turystyczna na paliwo stałe. Tradycyjna taka. I teraz oczywiście kubek stów jakiś tam za parę złotych. Zestaw do czyszczenia butów do pastowania. W kubku schowane. Zapas paliwa stałego tylko 5 sztuk. Jedna kostka 20 minut palenia się. Kubek z zrobioną nakrywką. No, zaczepioną na miedziany drucik. Jadąc dalej do głównej kieszeni mamy mapy Jezioraka i całej Polski. To akurat dodane kabla. Duże. I tu jakieś śmieci. To nie będę pokazywał. To akurat było, bo nie wiem, komu go. I w dodatkowej kieszeni zapas sznurka. No i tu jest też kolejny zapas sznurka i camelbak. To jest to, co jest w tym plecaku na co dzień. Teraz przechodząc do jego budowy. Zacznijmy od nowa teraz budowanie. Czyli tak, zacznijmy od wierzchu. Tak, pierwsze jak patrzymy na niego tak, już widzimy dwie kieszenie. Patrząc Wracając do plecaka. Sorry, ale kamera mi się rozładowała i przy okazji sobie ściągę trochę przygotowałem. Dobra. Zacznijmy od modelu. Jest to ASSAULT. No ogólnie na Allegro wpisując plecak taktyczny ASSAULT duży wyjdzie akurat ten plecak. Ma 36 litrów, jest firmy mil-tec. Koszt to 120 zł. Jest ze mną 2 lata i ja nie mam co na niego narzekać. Jest tyrany po lesie i nawet nie ma... Są lekkie obtarcia. Nie ma żadnego pękniętego szwa, nie musiałem go nigdy szyć. Najwyżej, jeżeli chodzi o środek, tam są małe przedarcia siatki, ale to już nie jest winy plecaka, tylko mojej, że włożyłem tam na przykład karabinczyk, który się zahaczył o siatkę, wyciągając zadarłem go po prostu. Ewentualnie jakiś kawałek metalu. Na przykład, no. Dobra, jedziemy z budową. U góry widzimy dużą kieszeń, w której ja trzymam apteczkę, a jeszcze cały jest... Dobra. Jedziemy nas teraz tak. Jest cały obszyty w pasach mole, również z boków. Ma paski kompresyjne, 6 pasków, 2 po bokach, 2 z drugiego boku i 2 pod spodem. Ściskając je, po prostu robi się bardzo mały. Może nie będę tego pokazywał. Ale taki jest z camelbakiem półpełnym, 2,5 litra, czyli około litra wody ma teraz. A po rozłożeniu się robi taki, w którym się naprawdę dużo zmieści. Nigdy jeszcze nie było mi potrzebne dużo miejsc, więcej miejsca. Jest także ewentualnie, co pokażę potem, opcja, że można podwiesić zwykły wojskowy zasobnik. Teraz przechodząc do kieszeni. U góry mamy dużą kieszeń na apteczkę, ja używam. Niżej mamy kieszeń większą trochę, do której ja doczepiłem gumy na inne wyposażenie. Tu jest, nie otwiera się ta kieszeń do końca, jak i ta. Jest tu organizer, duża kieszonka, średnia i 3 małe.
Przechodząc do kolejnej kieszeni, mamy także nieotwieraną do końca z małym organizerem. No na półęki i dwie dodatkowe kieszonki z siatki. I tu jest trochę wada, ale dla niektórych też może być to plus, czyli mole wszyte bokiem. Nie wiem, manieki do tego się nie przypnie raczej. Ciężko by było, ale można zawsze coś doczepić. Nie wiem, czy tam coś widać. Chyba nie, bo światło zasłaniam. Dobra. A więc dalej jest główna komora. Rozpinana całkowicie. Wygodne w terenie. Patrząc w ten sposób, tu jest akurat camelbak, dlatego to tak dziwnie wygląda. Mamy jedną małą kieszonkę na jakieś drobiazgi. Ja trzymam tu akurat zapas sznurka. I z drugiej strony mamy dużo na, nie wiem, pół. Ja trzymam mapy, kieszonkę z siatki. Na samym końcu, tak na plecach, jak zdejmiemy plecak widać. Zapnę kieszeń, sorki. Jak zapniemy kieszeń, to mamy bezpośredni dostęp. Wygodny, no nie trzeba jej zapinać, ale jest wygodniejszy wtedy dostęp do dużej kieszeni, w której możemy schować, tak jak ja, camelbak. Tu jest akurat idealnie wchodzi 2,5 litra camelbak. Tu teraz mamy naszywkę firmy mil-tec. Tu mamy takie, nie wiem jak to nazwać, ale ja tego używam do przeplotu tego camelbacka. Wężyka. Zapomniałem jak to się nazywa. Mamy też bardzo wygodny no ten uchwyt, zapomniałem też jak się nazywa. Ja oplotłem go sznurkiem zwykłym, jak na bransoletki sposobem. I co tu można o nim powiedzieć? Nie mam się do niego co przyczepić. Jest to tanie rozwiązanie. I myślę, że na lata. Ja go tyram po lesie, wszędzie spisuje się. Teraz trochę wam pokażę, jak wygląda cały zapakowany, plus jeszcze trochę tam ten zasobnik. Wracam za chwilę.